Maryjo, my idziemy do Ciebie na piechotę, bo w sercach mamy na to wielką dziś ochotę. Na pielgrzymkę, pielgrzymkę idziemy do Ciebie, aby Tobie, Maryjo, ofiarować siebie. Na pielgrzymkę, pielgrzymkę idziemy do Ciebie, aby Tobie, Maryjo, ofiarować siebie. Choć dużo mamy siły i stopy nas nie bolą, idziemy dziś ochoczo, bo mamy worki z solą. Na pielgrzymkę, pielgrzymkę idziemy do Ciebie, aby Tobie, Maryjo, ofiarować siebie. Na pielgrzymkę, pielgrzymkę idziemy do Ciebie, aby Tobie, Maryjo, ofiarować siebie. By solą stać się ziemi, jest taka Twoja wola, więc póki co idziemy, na plecach ją niesiemy. Na pielgrzymkę, pielgrzymkę idziemy do Ciebie, aby Tobie, Maryjo, ofiarować siebie. Na pielgrzymkę, pielgrzymkę idziemy do Ciebie, aby Tobie, Maryjo, ofiarować siebie. I już. Pozdrawiamy.
Grupa 25, no od zawsze jestem w tej grupie, nie zamieniłbym ją na żadną inną. Wspaniali ludzie, wspaniałe rodziny, świetny klimat pielgrzymowania, atmosfera naprawdę.
Jestem z grupy 25, ksiądz Marian Stępień. Jako emeryt, już 5 lat na emeryturze jestem. Tak, i idę w tej pielgrzymce już 31 raz. No właściwie dla mnie najtrudniejsza jest ta, bo wiek robi swoje, siły troszkę ustają, tak, ale atmosfera jest bardzo fajna, bardzo dobra. Nastrój, przynajmniej w naszej grupie jest taki nastrój dobry, pielgrzymkowy, pobożny. Mimo wszystko niektórzy cierpią i te odciski i tego, ale jednak nikt nie narzeka, ale no, z nowym duchem wstają, idą dalej, odpoczywają i dalej, aby do celu.
Chętnie korzystają cała grupa i zresztą w ogóle cały duch pielgrzymkowy jest ożywiony, zwłaszcza <clears throat> Eucharystią. W tym roku jakoś nastawiony jest właśnie na Eucharystię. Eucharystia siłą i mocą właśnie w życiu człowieka, bo Bóg jest mocą i siłą. Dlatego dziękujemy Panu Bogu, że daje nam jeszcze siłę, że możemy po prostu przeżywać te rekolekcje w drodze. Bo to są rzeczywiście rekolekcje. Jeżeli ktoś bierze tak poważnie, to te rozważania, to te wszystkie ćwiczenia duchowne, tak, i droga krzyżowa, i różaniec, i słuchanie konferencji, i później apel jasnogórski, jest dla nas po prostu przeżyciem, ubogaceniem naszego życia duchowego. A tego człowiekowi potrzeba. Jest i wyciszenie, bo są te strefy ciszy i to jest dobrze, bo nie tylko śpiew sam jest potrzebny, ale tak samo wyciszenie jest potrzebne. Ludzie niektórzy przychodzą młodzi po raz pierwszy, a człowiek się z nimi spotyka, można powiedzieć, w konfesjonale. Właśnie korzystają. Pytam się nieraz, co cię spowodowało? A to, a to potrzeba było mi właśnie jakiegoś nawrócenia. I dlatego pytam się, no dobrze, po 3 dniach jak się czujesz? Zupełnie inaczej, a szczególnie jak skorzystałem z sakramentu pokuty, po burzliwym życiu rozpoczęło się nowy etap mojego życia i to człowieka cieszy. Tak. Życzę sobie i innym dalszego przeżycia i dojścia na Jasną Górę właśnie z tą wiarą, że człowiekowi potrzeba tej siły wśród codzienności, siły, która płynie przez Maryję od Jezusa. Wszystkich, którzy będą słuchać, pozdrawiam. Pozdrawiam swoją parafię, gdzie pracuję, parafię rodzinną, wszystkich przyjaciół, kapłanów, współbraci diecezjalnych. Tak, pozdrawiam i tak samo otaczamy wszystkich swoją modlitwą. Szczęść Boże.